Only our entire music library has been graded by level of cheer and pegged directly to the stock exchange.
Witam, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland i chciał wam, chciałbym Wam
Let, let the sounds of your future carry you through the highs and lows of your day.
przedstawić pewien <clears throat> problem. Może nie zwróciliście na niego nigdy uwagi, ale czasem linie tramwajowe Wam się mogą zaplątać. Na przykład tramwaj, który ma jechać na tym rozjeździe w tą stronę i mieć przystanek tutaj w tej stronie, mimo wszystko, iż ma jechać tędy, na przykład robi sobie takie kółeczko tędy. I mamy przykładowo taką linię tramwajową numer trzydzieści jeden i możemy sobie ją zobaczyć, czy ona przypadkiem się tutaj gdzieś nie zapętliła jeszcze tutaj. Jak wchodzimy sobie tutaj, zaraz wejdziemy sobie tutaj w rozpiskę naszych linii tramwajowych, odszukujemy tą linię trzydzieści jeden na tej przepastnej tutaj rozpisce. O, i widzicie, co tu się stało? Widzicie, co się z tą linią stało? Dlaczego? Prawdopodobnie przez ten przystanek, jak się go usunie. Ja sobie teraz, powiedzmy, ten przystanek usunę. O, właśnie! Tutaj był dwa razy kliknięty przystanek. Zobaczcie, jak się tak kliknie, jak się zrobi przystanek dwa razy w jedną stronę na takim rozjeździe tramwajowym, to się zepsuje cała linia tramwajowa, bo zobaczcie, co się dzieje, jakbym ten przystanek zrobił tutaj. Widzicie? Ten tramwaj robi jakieś takie dziwne wygibasy. Więc jak zrobię przystanek, jak usunę te dwa przystanki i zrobię tak, to cała linia, ta trzydzieści jeden, się po prostu naprawi i pojedzie sobie już normalnie tam, gdzie ma jechać. Więc pamiętajcie, że jeżeli wam się e, jakoś dziwnie tramwaje pętlą na takich rozjazdach, to może być to spowodowane z tym, tym, że dany tramwaj, na przykład ta linia, ma dwa razy kliknięty przystanek w tą stronę. Czyli ma przystanek, który ma być w tą stronę tutaj, jest w tą stronę, jest w tą stronę, o tutaj, ale kliknięty jest tutaj jako drugi przystanek w tym miejscu i wtedy się cały ten jubel z tramwajem dzieje. Taka moja porada. Jeżeli macie taki problem albo się z czymś takim spotkaliście, no to wiecie, jak to naprawić. Ja wam bardzo dziękuję za shorta, no i cześć.